Witamy Państwa bardzo serdecznie na oficjalnej konferencji prasowej reprezentacji Polski przed meczem Polska-Portugalia. Dzisiaj naszymi gośćmi są selekcjoner reprezentacji Polski pan Michał Probierz, a także pomocnik Nicola Zalewski. Możemy przejść od razu do zadawania pytań. Prosimy w pierwszej kolejności o zadawanie pytań Nikoli, który po pierwszej części pójdzie przygotować się do treningu. Proszę, Adrian.
Dzień dobry, Adrian Mielnik, T V N dwadzieścia cztery. Cześć Nikola, dzień dobry panie trenerze. Dwa pytania będę miał do ciebie, Nikola. Pierwsze, jakbyś mógł podsumować i tutaj ocenić drużynę Portugalii, dać słabe i dobre strony. Powiem, że jesteście już po kilku odprawach. Czego możecie jutro się spodziewać tutaj na Stadionie Narodowym, który będzie wypełniony do ostatniego miejsca?
Nie no, myślę, że e, wiemy wszyscy, jaki, jaki skład mają. E, bardzo, bardzo dobry skład, ale to, to też nie tylko Cristiano Ronaldo, ale mają e, mac, bardzo, bardzo dobry skład, ale my też, my też chcemy, chcemy wygrać ten mecz, bo dla nas jest bardzo ważny. E, przegraliśmy ten ostatni mecz z Chorwacją, dla nas są bardzo, bardzo ważne trzy punkty jutro.
Dziękuję. I drugie pytanie, jak ty się czujesz, jeżeli chodzi o twoją formę fizyczną? Bo wiemy, jak bardzo dobrze sobie radziłeś tutaj na ostatnich meczach w reprezentacji Polski z orzełkiem na piersi, rzut karny strzelony właśnie w meczu ze Szkocją. Później wróciłeś do klubu, wiadomo, zawirowania transferowe, nie grałeś ostatnio siedemdziesiąt minut na boisku, więc jak twoja forma, jak ty się czujesz, czy jutro jesteś w stanie właśnie wyjść i poprowadzić ponownie drużynę chociażby do zwycięstwa? Dziękuję.
Nie no, czuję się bardzo dobrze. E, Jutro nie wiem, czy zagram, trener tutaj decyduje, ale jak dostanę szansę, to zagram bez problemu.
Czy mamy jeszcze jakieś pytanie do Nikoli? Tam proszę. Na górze.
Dzień dobry, Nikola, Krzysiek Wilanowski, Radio Z. Ja mam dwa pytania. Pierwsze o twoją sytuację w klubie. Jak już wrócisz z reprezentacji, czy to się już jakoś klaruje i czy możesz być spokojny o to, że będziesz znajdował się przynajmniej w tych składach meczowych i najlepiej grał?
O, tak, zobaczymy. Ja teraz e, jestem tutaj, skupiam się tylko na, na jutrzejszy mecz. E, dla mnie, dla mnie tutaj jest e, bardzo ważne, e, żeby pokazać się po prostu i jak już powiedziałem, skupiam się tylko na, na Portugalię i od niedzieli skupiam się na, na Chorwację.
Py- odpowiedź na to pytanie w ostatnich latach byłaby oczywista, ale jak to wygląda teraz? Mówiłeś, że Portugalia ma bardzo mocny skład, ale kto teraz, obecnie jest jej najlepszym zawodnikiem twoim zdaniem? Dziękuję.
Nie, no mają, mają różnych. Jest Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Leao, Cristiano Ronaldo. To jak już powiedziałem, bardzo, bardzo dobry skład, ale my też mamy bardzo, bardzo mocny skład i myślę, że będzie taki wyrównany, wyrównany mecz, ale my chcemy, chcemy bardzo, bardzo zdobyć te trzy punkty.
Proszę, Dawid.
Dzień dobry, Dawid Szymczak, sport kropka p l. Chciałbym zapytać, czy pan się czuje najodważniejszym piłkarzem w tej kadrze i z czego ta odwaga się bierze, że jak jest rzut karny w końcówce, to pan bierze piłkę i strzela, jak trzeba zdobyć bramkę w końcówce, to też pan zdobywa, idzie pan z piłką do przodu i czy podobnej odwagi chwilami nie brakuje panu u pozostałych kolegów i z czego to może wynikać? Dziękuję.
Nie, no, nie zgadzam, nie zgadzam się. E, To po prostu moja praca. E, Jak dostanę szansę, żeby strzelić bramkę, to, to próbuję strzelać i myślę, że e, wszyscy tak, tak robią w piłce nożnej.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania do Nikoli? Jeśli nie, to Nikola, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
I to proszę jeszcze jedno, ostatnie.
Antoni Partum, kanał sportowy. Mamy pytanie do Nikoli. Od kiedy trenerem reprezentacji Polski jest Michał Probierz, no to stałeś się liderem tej kadry. A jednak w Romie wciąż jeszcze czekasz na taką pozycję.
Bo nie jestem tam trenerem.
Jaka jest tego różnica? Skąd to się bierze?
Nie, no nie wiem. E, tutaj tak, to prawda. E, czuję się bardzo, bardzo, bardzo ważny, ale, ale nie, zobaczymy. Powalczę trochę teraz w Romie, bo dla mnie jest bardzo ważne, bardzo ważna reprezentacja, ale bardzo ważny i, i klub, czyli teraz jak wrócę do, do klubu, to zobaczymy.
A jeszcze mam jedno pytanie. Pamiętam twoje początki w Romie, kiedy Mourinho wystawiał ciebie na lewym wahadle, to miałem wrażenie, że wtedy cały czas na boisku szukałeś prawej nogi. Dzisiaj wydajesz się piłkarzem obunożnym i prawą nogą dobrze grasz i lewą. Czy ty tak zawsze miałeś, czy to jest jednak zasługa Jose Mourinho?
Nie no, e, zasługa Jose Mourinho to na pewno, ale miałem później De Rossiego, teraz Juricia. W reprezentacji też miałem dużo trenerów, czyli e, pracowałem e, na to, e, żeby nie schodzić zawsze do, do prawej nogi, bo przeciwnik będzie wiedział, że e, będę, będę schodził zawsze do środka i popracowałem na to i teraz mogę do środka i do lewej nogi też.
Okej, Nikola, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Przechodzimy do pytań do pana selekcjonera. Proszę, Adrian.
Dzięki, Niko.
Dzień dobry panie selekcjonerze, Adrian Melnik, raz jeszcze T V N dwadzieścia cztery. To pierwsze pytanie w takim razie, czy wszyscy zawodnicy są zdrowi, cała dwudziestka piątka, czy jutro będzie pan mógł skorzystać z ich usług i posłać na boisko przeciwko Portugalii?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi o stan zdrowotny, to dopiero po treningu podejmiemy decyzję, co z Sebastianem Szymańskim, bo dwa dni nie trenował, także wczoraj trenował indywidualnie. I dopiero po tym będziemy wiedzieli, jak to wygląda. Reszta zawodników, którzy są, to są do dyspozycji.
Dziękuję. No i chciałem zapytać tutaj o ten mecz z Portugalią. Jakiego spotkania pan się spodziewa? Wiadomo, że tutaj Nicola też powiedział, że ma Portugalia bardzo wspaniałych piłkarzy, wybitne nazwiska, więc jakiego meczu pan oczekuje? No i przede wszystkim, czy, czy jest szansa właśnie powtórzyć te zwycięstwo chociażby w meczu przeciwko Portugalii, które miało miejsce kilkanaście lat temu w Chorzowie? Dziękuję.
No, dla nas na pewno jest to bardzo ważne <clears throat> spotkanie, ze względu też na to, że jest to kolejny krok do tego, że będziemy wiedzieli, w jakim jesteśmy miejscu. Mamy ostatnio rzeczywiście mecze z takimi topowymi zespołami i widzimy, gdzie mamy trochę mankamentów. Tutaj musimy to poprawić. Na pewno ta sytuacja z zawodnikami, którzy grają w klubach, się trochę poprawiła od ostatniego zgrupowania i to dla nas też jest ważne. Miejmy nadzieję, że to będzie kolejny, kolejny taki krok, a dla mnie też jest taki ważny to, że, że tych nowych zawodników, których tutaj wprowadzamy, też będziemy widzieć na tle zespołów, które są naprawdę topowe, jak to wygląda, czy któryś z zawodników wejdzie i będzie po prostu rywalizował, czy wzmocni tą rywalizację, bo trzeba pamiętać, że ta piętnastu szesnastu zawodników jest regularnie na, na tej kadrze, także trzon, trzon mamy, generalnie i tak się opiera na większości, która gra w podstawowym składzie, dlatego dla nas ważny jest każdy nowy zawodnik, który do tej kadry może dołączyć.
Dominik Wardzichowski, sport kropka p l.
Proszę, Dawid.
Dzień dobry panie trenerze. Ja będę miał dwa pytania. Czy pan już ma w głowie wyjściową jedenastkę na jutrzejsze spotkanie? Powiedział pan o tych problemach zdrowotnych Sebastiana Szymańskiego. Czy dzisiejszy trening będzie jeszcze decydował? Czy ten plan, który miał pan przed zgrupowaniem, uda się zrealizować w, jutro na papierze przed, przed spotkaniem?
No akurat się śmiałem, bo tu, to co pan zadawał pytanie, bo wcześniej rozmawiałem z T V P i tam o skład pytali, no to mówię, że to nie ma problemu. Tu dzisiaj w dobie internetu to ten skład jest regularnie po każdym treningu, bo to każdy gdzieś widzi, każdy gdzieś z kimś rozmawia, jest to naturalna kolej rzeczy, tym się nie ma co nawet denerwować, bo to po prostu takie nastały czasy, że to internet rządzi i bardzo często jest. No my, to co powiedziałem, no jest Sebastian, który gdzieś tam daje nam moment taki, że nie wiemy jeszcze do końca, czy będzie grał, czy nie i, i jak to ułożymy. Na pewno jeszcze też mamy Zastanawiałem się, bo też trzeba pamiętać, że, że mamy ważne mecze i, i też niektórzy zawodnicy nie grali, żeby też tymi siłami tych zawodników dobrze, dobrze szafować, ale na pewno chcemy się przeciwstawić Portugalii, chcemy zagrać dobre spotkanie, chcemy być agresywni, bo to jest też kluczowe. Uważam, że dobrze przygotowaliśmy się do tego meczu i zawodnicy są głodni tego, żeby powtórzyć właśnie ten wynik, ale to już boisko wszystko zweryfikuje.
Drugie pytanie. Październik jest takim magicznym miesiącem dla reprezentacji Polski. osiemnaście lat temu pokonaliśmy Portugalię na Stadionie Śląskim, dziesięć lat temu tutaj na Stadionie Narodowym reprezentację Niemiec. Czy pan czuje, że brakuje panu takiego jednego wielkiego zwycięstwa z reprezentacją Polski, takiego, nie wiem, mitu założycielskiego i czy ten październik jest dobry, żeby wygrać takie wielkie spotkanie?
Każdy mecz jest ważny i to, to trzeba pamiętać. Na pewno takie mecze przechodzą do historii, ale chciałoby się, żeby takie mecze reprezentacja wygrywała regularnie i żebyśmy nie, nie robili święta narodowego z tego, jak wygra się z kimś jeden mecz. I dlatego do tego podchodzimy tak, że chcemy tych zawodników w, namawiać do tego, żeby każdy mecz był dla nich ważny i na pewno po, po tym Euro mamy duże doświadczenie, jeżeli chodzi o grę z dobrymi zespołami. Wiemy, że każdy błąd pra-, praktycznie kosztuje bramkę, a, a chcemy do tych wszystkich spotkań, które gramy, podejść tak, żeby wygrać.
Czy mamy kolejne pytania? Tym proszę na górze. Krzysztof?
Dzień dobry, panie selekcjonerze, Krzysztof Wilanowski, Radio Z, jeszcze raz z tej strony. Jutro ważny dzień, bo minie dokładnie rok, odkąd zadebiutował pan w reprezentacji Polski. Co według pana na przestrzeni tych ostatnich dwunastu miesięcy zmieniło się w tej reprezentacji i co uważa pan za największy sukces swojej pracy jak do tej pory? Dziękuję.
Tu co rozmawialiśmy to <clears throat> często na tych konferencjach, że ta zmiana pokoleniowa musi nastąpić i, i uważam, że wielu zawodników, którzy są powyżej dwutysięcznego rocznika, powoli wchodzą do tej reprezentacji i cieszy mnie na pewno to, że jest też grupa zawodników młodych, która rywalizuje, która, która jest. Jest też, są też mecze, które pokazaliśmy charakter, jak z Walią, gdzie po, po tych eliminacjach awansowaliśmy do Mistrzostwa Europy. Mistrzostwa Europy same pokazały nam, ile nam jeszcze brakuje i to, co musimy pozmieniać. I uważam, że na pewno jeżeli chodzi o samą organizację gry, jeżeli chodzi o to, co wprowadzamy tych zawodników też do kadry, to uważam, że to jest na plus. Na pewno na minus jest jeszcze to, że nie potrafimy być stabilni przez cały mecz i nad tym najbardziej musimy pracować.
Panie trenerze, dzień dobry. Czarek Dziwiszek, R M F. No to ja chciałem zapytać o dwóch zawodników, Ameyaw, Oyedele. Już nie będę dopytywał, czy dostaną tę szansę, bo z tego, co pan mówi, no szansa jest. Natomiast co może pan o nich powiedzieć po treningach, jakie są ich mocne strony już teraz?
No jeżeli chodzi o Majka, to znam go, <clears throat> na razie Maxa, to znam go Dużo, dużo lepiej, bo jego też obserwowałem, jak pracowałem w młodzieżówce i akurat tutaj był ze mną, to go widziałem już od, od jak, jak pracuje. Tutaj wrócił do Polski i to jest też taki sygnał dla wielu też piłkarzy, którzy gdzieś tam za granicą, za granicą grają, którzy są w klubach gdzieś tam nie pierwszym wyborem, że, że czasami lepiej może przyjechać do Polski, zagrać tu dwa, trzy sezony i wyjechać wtedy jako pełnoprawny zawodnik. Na pewno na treningu pokazuje się z dobrej strony i to też widzą zawodnicy. Co do Majka, to akurat jego też obserwowałem już wcześniej i, i go widziałem nawet kiedyś, jak w grupach młodzieżowych jeszcze grał. Na pewno jest to chłopak, który to, co cechuje go, jest, potrafi grać jeden na jeden i to jest w tej naszej piłce najbardziej potrzebne, gra do przodu i, i to na pewno może być ciekawy chłopak, a rzeczywiście no jeżeli są tutaj, to mają szansę, mają szansę e, zagrać w tym spotkaniu.
Bom dia.
Dzień dobry.
Uma questão sobre as... Agora sim, bom dia.
Dzień dobry.
Um, queria, queria pedir-lhe que, me, que pudesse fazer uma análise uh, a esta seleção portuguesa em termos do, daquilo que é o seu coletivo e também de, dos seus jogadores, das suas individualidades.
Chciałem poprosić o analizę aktualnej drużyny reprezentacji Portugalii, tego, jaki jest aktualny skład, jeżeli chodzi o umiejętności.
Sorry, wait, wait one moment. Mm, nie działa to też.
Czy teraz mnie słychać?
Daj mi to. Okay, now it's good.
Ok.
To, to, to ja powtórzę pytanie.
Bom dia. Um, Pedir-lhe que nos fizesse uma análise uh, à seleção portuguesa, uh, àquilo que é o seu coletivo e também os seus jogadores, as suas individualidades, sendo certo que estas duas seleções conhecem bem até pelo histórico de confrontos uh, nos últimos anos.
Dzień dobry. Chciałem poprosić o analizę aktualnej reprezentacji Portugalii. Jaki, jakie są siły tej reprezentacji Portugalii, jeżeli chodzi o skład, jeżeli chodzi o drużynę, ale też indywidualności. Na pewno zna pan selekcjoner dobrze reprezentację Portugalii.
Muito obrigado.
Jaki jest jej aktualny stan, jak można ją ocenić?
Na pewno reprezentacja Portugalii ma bardzo dobrego trenera, Roberto Martineza, którego w Berlinie mieliśmy okazję poznać i dłużej porozmawiać i uważam, że to bardzo dobry trener, ale też fantastyczny człowiek, bo poświęcił nam czasu, tak samo dyrektor techniczny, z którym rozmawialiśmy dłużej. Tym bardziej jestem bardzo zaskoczony tym, że, że zostali zlekceważeni nasi polscy dziennikarze tym, że nie przyjadą tutaj na konferencję Portugalczycy, bo uważam, że tak jak my chcieliśmy w Szkocji też przełożyć i ze względu na lot z Chorwacji, gdzie mieliśmy trochę problemów i zmienić to nie, nie dało się, a tutaj okazuje się, że się jednak da bez żadnych problemów na pierwszy, na pierwszy mecz. Jeżeli chodzi o sam zespół, To uważam, że Portugalia ma wielu indywidualności, ma, ma wielu zawodników, którzy są od młodzieżowych grup kształtowani, którzy potrafią dobrze grać piłką. Na pewno pogoda w bardzo dużej mierze ukazuje to, że jednak tam jest praktycznie cały rok możliwość grania i to, to jest. Na pewno mają indywidualności, które potrafią zmienić losy meczu i mają gwiazdę pokroju naszego Roberta Lewandowskiego, który jest jednym z najlepszych piłkarzy na świecie, także Ronaldo to na pewno jest nieprzypadkowo, że tyle ludzi chce zobaczyć te gwiazdy i praktycznie tu kibicom też przy okazji polskim chciałbym bardzo podziękować, że na te dwa mecze stadion się zapełnia i, i będą komplety na, na obydwu spotkaniach, bo też widać, że nie tylko na Portugalię, ale na Chorwację ludzie przychodzą i mam nadzieję, że tą reprezentację będą obserwowali dalej i się cieszyli z tego, że ją widząc walczącą i grającą też w piłkę i tego, tego chcemy.
Proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Karol Osiński, O dwa kropka P L, Wirtualna Polska. Panie trenerze, chcę zapytać o dyspozycję naszych zawodników defensywnych. Jakie jest ich nastawienie wobec gry przeciwko takim gwiazdom, jakimi dysponuje reprezentacja Portugalii? Jak wiemy, oni dysponują znakomitym kontratakiem. W jakiej dyspozycji są obecnie nasi, nasi defensorzy i czy możemy spodziewać się zmian w ustawieniu defensywnym?
Zmian to pod kątem?
Taktycznym.
Nie, nie, nie akurat. No nie po to trenujemy tyle czasu i, i robimy, żeby, żeby teraz nagle, nagle zmieniać i po to też doskonalimy pewne elementy. Nie mamy też, uważam, na dzisiaj zawodników do zmiany, zmiany taktyki, a jeżeli chodzi o zawodników, to na pewno wszyscy chcą zagrać w tym spotkaniu, bo to widać, że, że, że wszyscy nie obawiają się. Na pewno szanujemy bardzo Portugalczyków, bo bez dwóch zdań to jest faworyt tego spotkania i bardzo dobry, dobry zespół, ale tutaj jest, wszyscy zawodnicy chcą się pokazać z dobrej strony i nastawienie ich jest bardzo dobre.
<clears throat> Dzień dobry, panie trenerze, Robert Błoński, T V P Sport. Ja chciałem zapytać, <clears throat> jak wykorzystać, jaki ma pan pomysł na wykorzystanie fenomenalnej formy strzeleckiej Roberta Lewandowskiego, który przyjechał na zgrupowanie jako najskuteczniejszy napastnik w Europie. W kadrze troszeczkę gorzej z tym, z tą skutecznością. U Hansiego Flicka on gra bardzo dużo w polu karnym i właściwie piłka za każdym razem go znajduje. W kadrze on się troszkę cofa, fajna asysta ze Szkocją, ale jaki jest pomysł, żeby on zaczął też strzelać w kadrze regularnie, bo i takie okresy miewał, gdzie te gole zdobywał, bramki zdobywał jak na zawołanie. Dziękuję.
No tutaj to my też czasami musimy trochę rozgraniczyć, bo, bo pamiętajmy, że, że ta, my, my gdzieś tam też przy tym przejściu teraz i zmianie zmianie, którą mamy w tej kadrze. No, to, co rozmawialiśmy kiedyś tutaj na konferencji w dwa tysiące szesnastym, było dziesięciu zawodników, którzy regularnie grało w Lidze Mistrzów, dlatego tu jest ważne, żeby teraz każdy każdemu pomógł. No, reprezentacja Robertowi w zdobywaniu bramki, a Robert, żeby pomógł w stabilizacji tego zespołu i dalej, żeby te, ten zespół dalej tak funkcjonował, jeżeli chodzi o zespół, a na boisku na pewno musimy poprawić te elementy dostarczenia na pewno więcej ilości piłek Robertowi, żeby płynniej grać, dlatego też szukamy rozwiązań różnych zawodników i szukamy też rozwiązań dotyczących grania. To też pierwszy taki chyba okres, że mieliśmy rzeczywiście dwa treningi, które mogliśmy pełne przeprowadzić i to dla nas też było bardzo istotne.
Dzień dobry, panie trenerze. Raz jeszcze mam dwa pytania odnośnie bramkarzy. Czy już w pana głowie już pan wie, mam odpowiedź, kto zagra przeciwko Portugalii, a kto przeciwko Chorwacji?
No ale to już w prasie pisało, no to już żadna nowość, no to akurat no, no przecież wiecie szybciej niż trenerzy. No.
I drugie pytanie odnośnie tego, co już pan mówił, czyli kibiców. Ten dwunasty zawodnik, tak jak pan powiedział, wszystkie bilety na sobotę są sprzedane, najprawdopodobniej na wtorek również. Jak dużą wartość kibice wniosą właśnie w tych spotkaniach dla pana reprezentacji i dla piłkarzy? Dziękuję.
No uważam bardzo dużo mi to jest naprawdę fenomenalne czuć te wsparcie od kibiców i, i to, co powiedziałem, dlatego zapraszamy wszystkich i mam nadzieję, że zobaczą zespół, który będzie walczył, który będzie grał w piłkę, który od samego początku pokaże i przeciwstawi się dobremu przeciwnikowi i też będziemy potrafili narzucić to, co chcemy grać właśnie, żebyśmy utrzymywali się trochę przy piłce, żebyśmy tylko nie biegali za piłką, bo to będzie na pewno też kluczowe w tym meczu.
Proszę, Kuba.
Jakub Seweryn ze Sport kropka p l. Trenerze, ja chci- chciałbym dopytać w sprawie bramkarzy. No, czy w takim, w takim razie te doniesienia prasowe są e, prawdziwe?
No są prawdziwe, już potwierdziłem.
Okej, nie widzę więcej pytań. To bardzo dziękujemy za udział w konferencji prasowej. O godzinie jedenastej rozpoczynamy oficjalny trening.
Dzięki bardzo.
Pierwsze piętnaście minut będzie dla Państwa otwarty. Do zobaczenia.